Dwukrotna mistrzyni Europy, trzykrotna mistrzyni Polski, także mistrzyni Włoch, a obecnie trenerka Wisły Kraków, Magdalena Śliwa. Witamy Cię, Magdo, serdecznie.
Witam bardzo serdecznie.
Magdalena droga, przed tym sezonem miałaś propozycję zatrudnienia w drużynie Ligi Siatkówki Kobiet. No ale odrzuciłaś tę ofertę na rzecz takiej, powiedziałbym, średnio bezpiecznej egzystencji drugoligowej. Czyżby no, aż taka magia w tej Białej Gwieździe, którą dumnie masz na sercu, była?
No nie da się ukryć, że moje pierwsze siatkarskie kroki stawiałam właśnie tutaj w Wiśle i czuję ogromny sentyment. Pomimo tego, że nie byłam tyle lat tutaj w tym klubie, bo, bo też nie grał w tych rozgrywkach, w których ja grałam i nie mieliśmy okazji tutaj na mecze przyjeżdżać, ale sentyment został, ta gwiazda cały czas tu jest. I moim marzeniem jest, żeby, żeby ta siatkówka no, no, nie była od razu wielka. Małymi krokami chcemy po prostu wrócić na, na siatkarskie parkiety, tak żeby, żeby o tej Wisełce było słychać dobrze.
Te pierwsze kroki już poczyniliście, no bo wspólnie z Leszkiem Kędryną skompletowaliście skład na drugą ligę, dwie rutynowane zawodniczki, Magda Żochowska i Paulina Stojek. No ale oprócz tego to młodość, młodość i jeszcze raz, jeszcze raz młodość. Jest potencjał w tych dziewczynach?
No to tak, zgadzam się, są młode dziewczyny, są młode studentki, które też przyjechały i w międzyczasie, między studiami przychodzą na treningi, także ja się bardzo cieszę z tej frekwencji, którą mam, bo naprawdę to nie jest, nie jest łatwe y, uczyć się, trenować, i, a nie, nie, nie trenujemy y, lekko, więc tutaj dla dziewczyn naprawdę duże brawa. Ja się bardzo cieszę z tego, bo widzę, jaki one postęp zrobiły, jak, jak się spotkałyśmy, jak to wyglądało, jak to teraz wygląda, także e, cały czas pracujemy nad jakością, przede wszystkim nad jakością i e, wynik, e, wynik dla nas nie jest najważniejszy. Najważniejsze jest to, żeby e, grać, cieszyć się tą grą, którą, e, którą tutaj robimy. No i później te punkty same przyjdą, zwycięstwa same przyjdą.
No właśnie, choć ta atmosfera wydaje się być, nie chcę zapeszać, świetna w zespole, bo tak sobie spoglądaliśmy tutaj z naszych stanowisk. Nawet w tych momentach, w których brałaś czas, w których drużynie nie szło najlepiej, to jednak tam lekka doza humoru, dowcipu na tych czasach też była.
No to są młode dziewczyny, w których jest pełno energii, tworzą bardzo fajny kolektyw, bardzo fajny zespół i e, nawet te dziewczyny, które nie grają i mniej wchodzą na boisko, cały czas są zespołem i, i pomagają, także ja się bardzo cieszę, że tak, taka fajna grupa się stworzyła, bo są e, bardzo pracowite, otwarte na, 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 na to, co ja im chcę przekazać, także bardzo dobrze nam się ta współpraca układa.
No nie uciekniemy od kwestii finansów, prawda, bo tutaj mm, cały czas jest bolączką to, że nie macie głównego sponsora tej, no bądź co bądź drużyny tak utytułowanej jak mało kto. Sześć razy przecież Wisła była mistrzem Polski.
No tak, na razie tutaj mamy duży problem. E, Koszty <laughs> na razie naszej, całe szczęście na razie utrzymania tego, tego sezonu nie są wielkie, ale i tak pieniądze no, no musimy gdzieś, gdzieś szukać i, i cały czas czekamy na, na, na jakiegoś sponsora, który nam zapewni taką stabilizację, bo no nie ukrywam, że myślimy o tym, żeby ta siatkówka nie była tylko jeden sezon, dwa sezony, tylko żeby była, żeby był plan budowania i odbudowywania tej siatkówki w Krakowie, tym bardziej, że nie ma innej siatkówki w Krakowie, a jest to dyscyplina, no, takie mam odczucie, że lubianą nie tylko w Polsce, ale, ale wszędzie, a zwłaszcza, zwłaszcza przez naszych rodaków, bo to no, pokazują na, na wszystkich parkietach. I myślę, że jakby tutaj siatkówka z roku na rok podnosiła poziom, to tutaj by mieli ludzie radochę i uciechę.
Ładny prezent ci dziewczyny sprawiły, no bo jutro osiemnaste urodziny Magdalena Śliwa obchodzi, także cóż ci życzyć w takim razie? Może sama wypowiedz te słowa, czego byś sobie życzyła tutaj po tej obecności pewnie na Reymonta?
No nie powiem, bo zdrowie najważniejsze u wszystkich zdrowie, więc to jest podstawa. E, humor i mam. E, marzy mi się, żeby tutaj e, te trybuny były pełne, żebyśmy się cieszyli tym, co robimy i, i mieli satysfakcję e, z tego, że, że gramy w siatkówkę.
Serdecznie dziękujemy. Wszystkiego dobrego.